Bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Witam w odcinku trzecim Zabawowe Zabawki.
Rak piersi, olbrzymi problem od lat.
Dzisiaj pokażę Wam swój pokój.
Powoli zaczynamy sobie radzić coraz lepiej z tym nowotworem.
Patrz, to jest lampa.
Coraz więcej pacjentek udaje się skutecznie leczyć, ale jednak cały czas dysproporcja, na szansę
Odpowiedzcie coś, dzieci!
Widzimy.
życia, przeżycia, dobrego życia po chorobie, po raku piersi są w Polsce znacząco niższe niż w wielu krajach zachodniej Europy.
Dzisiaj nie smućcie się, ale dzieci nam nie będą na nic odpowiadać.
Panie profesorze, dlaczego tak się dzieje?
Powiedzą nam tylko dzień dobry i do widzenia.
No, przyczyn jest bardzo wiele.
Dzień dobry, do widzenia.
Myślę, że główne przyczyny są takie, że polscy pacjenci mają ograniczony dostęp do
Nie, dzieci, tak się nie mówi.
A jak się mówi?
najlepszych znanych na świecie metod leczenia i to zarówno do leków, różnych technik medycznych, jak i do
Mówi się motylek.
Wolimy, żebyś mówił o swoim pokoju, a nie o jakichś motylkach.
rozwiązań organizacyjnych. Najlepszym rozwiązaniem organizacyjnym, które ma wpływ na wyniki leczenia, to jest leczenie chorych w ośrodkach dedykowanych diagnostyce i leczeniu raka piersi, breast units, czyli ośrodkach leczenia raka piersi, które są od dawna zdefiniowane, od dawna wiadomo, jak mają wyglądać.
Dobrze, patrzcie, to figurki Angry Birds. O, gdzie on ma twarz? Ten też nie ma twarzy, ale teraz będzie miał.
Towarzystwa światowe opracowały zasady akredytacji, certyfikacji tych ośrodków. Istnieją tu również narodowe programy w wielu krajach
To jest laptop.
Nie, bo proszę pana, to jest komputer.
wdrożone, które sprawdzają, jak te ośrodki funkcjonują. Te ośrodki są zobowiązane ujawniać dane dotyczące wyników leczenia, konsultować z innymi tego typu
Nie. A to zgadnijcie, co to?
Zabawkowy telefon.
instytucjami. Takie rozwiązania organizacyjne powodują pewien synergizm specjalistów tam zatrudnionych, który przynosi dodatkową korzyść związaną
No właśnie.
Pan ma radio.
z Ja w międzyczasie przypomnę nasz numer SMS 71 151. Jeśli Państwo mają jakieś pytania, komentarze, chcieliby Państwo wziąć udział w naszej rozmowie na temat
Przestań.